I dlatego tak, tak.
Od samego początku mi się podobał twój pomysł, który chcesz zrobić i to jestem cały, popieram cię to.
I polski, tak, i polski szpital właśnie na Kubie, który zamierzamy otworzyć, będzie leczył Polaków. Wielu z was powie, że będzie drogo. Szanowni Państwo, nie będzie drogo. Najbardziej drażni mnie to, jeżeli leczymy jakieś polskie dziecko. Oczywiście w Stanach Zjednoczonych, w Connecticut, w Nowym Jorku, w Chicago, tam lekarze są lepsi od naszych. Bzdura! Nasi lekarze są najlepsi. I ci najlepsi właśnie wyjadą do tego polskiego szpitala na Kubie, który na dzień dzisiejszy rozpoczynamy budowę. Rozpoczyna człowiek, który się na tym zna, który zna zwyczaje kubańskie.
Tak. Tak. Krok po kroku będzie to realizował.
Wiecie, krok po kroku tak będzie to realizował. I dlatego wkrótce będziecie mogli latać lotami czarterowymi poprzez, jak to mówią, oceany na Kubę do polskiego szpitala, na co władze kubańskie wstępnie już wyraziły zgodę.
Tak.
Potrzebne są dwie rzeczy. Środki. Kuba nie da nam środków, gdyż tam jest w tej chwili bieda totalna. Ale wiecie, jest odwilż. A skoro jest odwilż, więc my to możemy zrobić.
Tak.
Powiedz kolego, czy jest problem z uzyskaniem czegokolwiek od władz kubańskich dla Polaków? Jak się zajmują, jak się zachowują Kubańczycy w stosunku do Polaków? No masz kobietę kubańską, masz dzieci polsko-kubańskie, więc wiesz jak najwięcej. Czy można się z nimi dogadać, czy można się z nimi porozumieć?
I, i od dziesięciu lat tam jeździ.
Od dziesięciu lat jeździ. No jeździ ciągle, bo ma... No nie, dwóch kobiet chyba nie ma.
Nie, nie.
No masz jedną Kubankę. Zdrowa chociaż?
Tak, tak. Zdrowa.
Dobra.
Dobra.
Taka wiesz, a, ja to lubię takie z piersiami. Przepraszam, tak sobie żartujemy, ale czasami trzeba <laughs> roz...
Piękna kobieta.
Piękna kobieta. Ale powiedz, czy na pytanie konkretnie, tak.
E, o, odpowiadając na, na twoje pytanie, tak, e, generalnie Kuba jest dosyć specyficznym e, krajem i, i, i rzeczy, które my tutaj w Polsce uważamy za e, bardzo proste, o tam się wydają skomplikowane i niemożliwe do osiągnięcia. E, jednakże e, Kubańczycy e, bardzo lubią Polaków.
Tak.
Lubią, czyli jesteśmy narodem pokrewnym, można powiedzieć. Może dlatego, że oba kraje nasze nie lubią Amerykanów.
I polskie maluchy tam jeżdżą, bo same maluchy.
Polskie maluchy, tak.
Tak.
Dokładnie.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku na Kubę przyjechało około czterysta tysięcy Polaków i dużo Kubańczyków ma korzenie polskie. Niektórzy nawet o tym w ogóle nie wiedzą.
Nie wiedzą. Czyli, jak tu mówisz, w latach dwudziestych czterysta tysięcy Polaków wyjechało, czterdzieści tysięcy.
czterdzieści.
Zapłodniło Kubanki i tam są praktycznie też Polacy. No to czyli wstrzeliwujemy się w dziesiątkę, czyli budujemy polski szpital nie tylko dla Polaków, którzy będą przyjeżdżali tu od nas z centralnej Polski, ale będą również Polacy, którzy mieszkają na Kubie, czyli potomkowie tych Polaków.
Tak.
Czyli ten szpital uważam, że jest chyba najbardziej adekwatny do tego, że możemy leczyć choroby, które są nieuleczalne w Polsce, gdyż zabrania nam tego dyrektywa, ale nie kubańska, tylko unijna. A na Kubie wolno leczyć tak, jak uważamy za stosowne.
Tak.
No.
Kuba w ogóle słynie z ziołolecznictwa i właśnie z niekonwencjonalnych metod leczenia.
Tak.
Jak wchodzimy do apteki na przykład, to są puste półki. Jedyne, co możemy dostać, to jest mnóstwo takich ziołowych fiolek praktycznie.
I jad skorpiona.
Jad skorpiona.
Tak.
Praktycznie ja, ja o większości w ogóle tych ziół to nie słyszałem, ale bardzo dużo tego jest i oni się w taki sposób leczą, po prostu nie mają dostępu.
Mhm.
Może to i lepiej.
Do chemii.
Tak.
Do chemii. Czyli kiedyś taki mądry człowiek powiedział, nie pamiętam już kto, powiedział tak, że płacimy lekarzom za to, że nie ma pacjentów, większe wynagrodzenie niż temu, który ma dużo pacjentów. Czyli jak nie ma pacjentów, to znaczy, że dba o zdrowie. I tak jest też na Kubie. Nie ma leków pochodzenia chemicznego, gdyż są tylko leki takie, które oni uważają za normalne.
I które są w stanie zdobyć też.
Tak.
I, i to są w stanie sami się wyleczyć i sami zdobyć. I sami się wyleczyć.
No mi się wydaje, że właśnie ta sytuacja polityczna skłoniła Kubańczyków do tego, żeby szukali alternatywnych jakichś metod
Tak.
Mhm.
leczenia.
Leczy.
Czyli wrócili do fitoterapii. Do tego, czym leczyli się kiedyś ich dziadowie, pradziadowie. Szanowni Państwo, ja rozumiem zabiegi operacyjne w obecnej medycynie konwencjonalnej. Są potrzebne, są potrzebne, tak, ale czy są potrzebne metody leczenia na ból żołądka, robić resekcję żołądka?
Są potrzebne, dokładnie.
No chyba nie. Można to zaleczyć w bardzo prosty sposób.